Cześć kochani, dzisiaj y, będę otwierała y, jedno oczywiście pudełko z candy, ale następnego razu będę musiała zrobić aż dwie serie. Y, kochani, najpierw może wybierzemy sobie pudełko z candy, y, więc weźmiemy sobie takie od dołu. Tutaj sobie położymy. Oczywiście musi być taśma i nożyczki, które położymy o tutaj, żeby nam nie przeszkadzały. A z zwierzaków wybierzemy sobie tą, tego weterana. E, I to, moi e, kochani, niestety na dzisiaj jest tyle. Ale pamiętajcie, w następnym odcinku szykujcie się, bo będą chyba dwie serie. Planuję zrobić serię mm-hmm, i planuję z- zrobić serię z, um, z kart kry, k- kredowych. Kart kredy, kredowych. Pewnie już wiecie, o co chodzi, ale dobra, nieważne. Przechodzimy do oglądania. No i mamy. Y, mamy przetelepo... Prze, y, znaczy zaczynamy od y, no, ze zwierzaków. I tutaj już się nie trafił aż dwie naklejki, ale ciężko wyjąć. I to jest Ratatouille! Ratatouille! Jest pod numerkiem piąteczką. Yy, piąteczka. Więc musimy sobie to odkleić i nakleić. Dobra. Mamy naklejone, więc przechodzimy do serii Candy. Dobra, jesteśmy w serii Candy. Oczywiście nasze podstawowe nożyczki i tak dalej. E, to wy już znacie. A więc grzebiucha, grzebiucha. Więcej posypki dali. I oto jest nasza bzyczka, cukierek pszczółka. Cukierek pszczółka. Pod numerkiem jedyneczką. To nam na razie przesuniemy. Jest pod numerkiem jeden. Oto nasza taśma i kleimy, no bo, bo po prostu, no rozumiecie. Teraz będę robiła takie, no bo łatwiej będzie tak jakby i tak mm, marnujemy taśmy, a musimy być bio.
Oczywiście to tak na serio też jest, ale dlatego, że nie chcę marnować taśmy. Wiem, że taśma nie jest droga, no ale rozumiecie. Jak się wykorzysta taśmę, to z czego się to zrobi, no nie? A tak będzie się, o, nakleiło raz, a nie dwa razy, czy cztery i się ma. No. I mamy pięknie. Nasz odcinek trwa za mało minut, więc ym, teraz nie wiem, co wam powiedzieć. Zro- może zrobimy saszetki z kart kredytowych? Mniej więcej jak to będzie wyglądało, dobra? To jest nasze tło. To będą nasze nożyczki i oto kartka. Teraz musimy zabrać niestety stąd nożyczki i musimy też, jak najważniejsze, czyli jakaś karta. Nieważne, że pięćdziesiąt style, ale ważne, że jest kartą. No i teraz co mamy, moi drodzy, zrobić? Zapomniałam jeszcze o jednej rzeczy. I... A oto ołówku. E, bo no wiecie, musimy to wszystko obrysować. Dobra. I wyszło nam coś takiego. Rysujecie sobie tutaj rysuneczek, jaki chcecie. Um, podpisujecie kartę, czyli tutaj jakieś paciu, paciu i tak dalej. Ale e, ja zrobię yy, pyk. Następna karta i tak dalej, i tak dalej. Nie chcę wam oczywiście zdradzać yy, właśnie tych, tych. Oczywiście nie chcę wam zdradzać yy, jakby szczegółów, że na przykład nie chcę rysować tutaj, żeby nie po prostu nie zdradzać. I to oto go, gotowa seria. Dobra, mamy gotową. A teraz następna seria. A druga seria to puszki! Puszki, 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 puszki. Dobra. Mam nadzieję, że wszystko widzicie. Dobra, zaraz zobaczę na kadr. Tak, wszystko widzą. Hmm. I zaczniemy tak. Jak umiecie namalować takie O C. O C, o takie O C.
O, pokazuję właśnie o takie O C. Jak coś nie chodzi o polisę, to dorysujemy tutaj takie O C, ale w porównaniu większe. To mi się nie udało, więc wiecie, można zrobić puszkę o tak o. No i mamy tutaj taką puszkę. Mm, tylko mam pytanie, jak to zrobić.
Wiśni tyle już leżały wiśni na działce ogórków
I teraz bierzemy mm, szmazek,
ciepło było.
żeby pokazać. I mamy puszkę. Można narysować różne wzory, ale takich puszek będzie dość sporo. Teraz zobaczycie całą serię.
No to jest. Jadłam ciemne.
Sorry. Na puszkach to ja się jednak nie znam. Chociaż mam jeden tajny trik. Jeden taj-, tajny trik. Potrzebne są. Otóż mówię wam, że potrzebne są do tego triku mm, kundeczkę. Muszę to wyjąć. Przylepne karteczki. No i na przykład to mi się najładniej udało. To jakiś taki o trik, że tak się to robi? Nie wiem. Tak? Się. Sekundę, muszę zapalić jeszcze lampeczkę. Dobra, tak jakby zrobimy jeszcze jedną. To mi lepiej wyszło. Dobra, dalej. Teraz to tak jakby o tutaj. Tak jakby nie, to tak nie umiem tego robić. Nie umiem tego robić. Jak wiecie, to piszcie w kom. Ja nie umiem w ogóle puszek robić, więc <sighs> zrobię jakąś inną serię. Masakrę.
Nie.
Mm. Ogółem jest bardzo dużo serii, które można zrobić, ale nie wiem jakie.
Ojej, jakie one wielkie, no.
Mm, co można zrobić? Ym,
Internecie, no.
kokardki, e, szczotki, szczotki, e, o, telefony można zrobić. Czekajcie. To jest dobry plan. Tak, ja mam taki telefon.
Tylko najlepiej kupić granulki yy, końskiego obornika, wiesz?
O. Nieważne.
Rozpuszczać się w ciepłej wodzie, wrzuca i stawiać to butelkę pod.
Teraz trzeba... O. Tak. Jest. Jak coś to nieważne, mam taki telefon, jaki mam.
Bo